Siema, ja jestem Mrozin. Dziś chcę wam pokazać taki nietypowy i krótki odcinek. Na światło dzienne wyszła prywatna rozmowa nimfy, która opowiada, jak była poniżana i szantażowana przez Isamu. Oczywiście Isamu powiedział swoją wersję do tej całej sytuacji. Ja nie wiem do końca, co mam o tym myśleć. Jak dla mnie ta cała sytuacja nie powinna wyjść na światło dzienne, no bo to jednak ich prywatne sprawy. No bo kurwa, kto by chciał, żeby jego prywatne życie było ujawniane w internecie? W internecie Isamu ma być kojarzony ze swoją twórczością, a nie z prywatnym życiem. Bo tak jak powiedział Meduza na swoim live'ie, Szymon Kasprzyk i Isamu, może i ta sama osoba, lecz nie powinniśmy tego tak łączyć. Sam nie będę wrzucał uciętych kawałków tej rozmowy, lecz w opisie będziecie mieli link do jakiegoś randomowego filmiku. Nagrywam ten odcinek, żeby się dowiedzieć, co wy o tym sądzicie i czy też uważacie, że to ich prywatne sprawy. I to by było na tyle ode mnie. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Widzimy się niebawem. Siema.